Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pieczeń husarska. Pieczeń husarską, którą będę robił z wieprzowiny, z karczku wieprzowego. A dlaczego? Dlatego, że dobrego kawałka wołowiny no nie jest łatwo dostać, a jeżeli już jest, to jest bardzo drogi. Więc zastąpiłem to wieprzowiną i równie będzie fajnie wyglądało na stole. No i oczywiście będzie przepyszna. Dobra, od czego zaczniemy? No nie od karczku. Zaczniemy od podsmażenia pieczarek na boczku. Oczywiście najpierw kroimy boczek i wrzucamy na patelnię, żeby się wytopił i oczywiście ten boczek również wykorzystamy. Boczek kroję w drobną kostkę, żeby się szybko wytopił. Ja wiem, że u mnie na kanale nie ma za dużo potraw fit, wegańskich czy wegetariańskich, dlatego że ja uwielbiam kuchnię polską, taką prawdziwą i do tego się stosuję. I dopiero teraz zaczynam podgrzewać patelnię. Boczek niech się nam wysmaża. Ja pokroję cebulę, będę używał czerwone cebule i 400 gramów pieczarek. Boczek wytopiony, więc teraz wrzucamy pieczarki. Nie wszystkie od razu, pomału. I możemy zwiększyć troszeczkę płomień pod patelnią. Pieczarek na razie nie solimy, ale możemy dodać świeży tymianek, który teraz właśnie posiekam. To jest młody tymianek, więc siekam go z gałązkami. Oczywiście, jeżeli takiego nie mamy, używamy suszonej. Dodaję trochę czarnego, roztartego w moździerzu pieprzu. I cały czas smażymy na wysokim ogniu. Będę kroił je w pióra i za chwilę dodam do pieczarek. Cebula również już jest pokrojona. Jeszcze mam tutaj dwa ząbki czosnku, ale na razie nic nie robię. To za chwileczkę. Jak już z pieczarek odparuje cały płyn i one zaczną się nam rumienić, to jest czas, by wrzucić cebulę.
Podsmażone dobrze pieczarki mają o wiele intensywniejszy smak. Są naprawdę smaczne. Teraz mogę to posolić. Cebulę z pieczarkami i z boczkiem będę smażył teraz 10 minut. Tak mniej więcej. Chodzi o to, żeby cebula zmniejszyła swoją objętość, no i zmiękła przede wszystkim. No i mój farsz jest prawie gotowy. Jeszcze tylko teraz wetrę dwa duże ząbki czosnku. Można oczywiście posiekać, ale wtedy trzeba wrzucić go troszeczkę wcześniej. Gotowe, czosnek wtarty. Delikatnie i dość szybko mieszamy. I gotowe. Wyłączam ogień pod patelnią i teraz tak. Wsypuję dwie, może trzy łyżki bułki tartej. Wsypałem 3 sztuki. Farsz jest gotowy. Teraz zajmę się mięsem. Nacinamy karkówkę w plastry, ale nie przecinając do końca. Robimy coś takiego jak te słynne ziemniaki Hasselback. Dobra, jedziemy z koksem. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Robimy takie plastry, jakie byśmy chcieli, żeby znalazły się na naszym talerzu. Gotowe. Piękny grzebień. I teraz tak. Solimy. Sypiemy czarnym, świeżo roztartym pieprzem. On naprawdę nadaje dużego aromatu pieczeniom, potrawom. Nie taki, wiecie, ten pieprz zmielony w spaczek. On nie jest smaczny. Dobra. Mięso mamy przyprawione. Teraz tak. Wrzucam go od razu do blaszki. W ten sposób. Następnie między plastry kładę farsz.
Na razie kładę po takiej porządnej łyżce. Jak będzie za mało, to dodam. Dlaczego robię to od razu w brytwance? Ano dlatego, żeby sobie nie nabrudzić za bardzo na desce. Tutaj proporcje są idealne, jak zresztą zauważyliście. Nie zostało nic praktycznie farszu. Jeszcze tutaj widzę, że mam za mało, bo ten gruby plaster po środku idzie dla mnie. No i teraz jeszcze czeka nas bardzo poważny zabieg. Musimy to związać. Wiążemy oczywiście sznurkiem przeznaczonym do tego. I wiążemy wzdłuż. Nie jest to trudne, jak widzicie. I robię to oczywiście moim sposobem. Ci, co oglądają systematycznie mój kanał, to wiedzą, jak trzeba to wiązać, ale pokażę jeszcze raz. Przeplatam kilka razy sznurek, on się wtedy nie rozwiąże i ściskam. Widzicie? I wszystko jest na miejscu. I teraz również robię to samo i gotowe. Pieczeń mamy już związaną. Związałem ją, jak widzicie, w trzech miejscach. Teraz tak. Kilka gałązek tymianku i kilka gałązek rozmarynu. Kładę na górę. Tak, wciskam pod sznurek. I górę przesypuję teraz pszenną mąką. No i teraz zrobię coś odwrotnego, co robię zawsze, wkładając pieczeń do piekarnika, ponieważ włożę ją do zimnego piekarnika i ustawię temperaturę na 200 stopni, będę piekł 2 godziny. Gdyby pieczeni zachciało się za bardzo zrumienić, to możemy ją przykryć pergaminem lub folią aluminiową. A więc do zobaczenia za chwilę. No i moja huzarska piękność jest gotowa. Co ja tu mam opisywać? Sami popatrzcie i podziwiajcie, bo to trzeba podziwiać. Tak to wygląda. Pięknie się przypiekła z góry, bo posypałem ją mąką. Mąka się pięknie zrumieniła. Najpierw pochłonęła tłuszczyk z góry, a później się zrumieniło. Zobaczcie.
Po prostu to jest ozdoba stołów. No jak to bywa u mnie, ja to muszę spróbować i pokazać wam, jak to wygląda w środku. Jest bardzo delikatna. I jak apetycznie wygląda. Oczywiście uwaga na sznurki, które musimy przeciąć. Aha, i jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, w trakcie pieczenia dolewałem wodę do brytwanny. Tak mniej więcej szklankę. Cóż to za po prostu obłęd. Nie wiem, jak to skomentować. Po 2 godzinach to wygląda po prostu bajecznie, a jak smakuje, to już się zaraz przekonamy. Wezmę sobie tutaj, tak o. Te pieczarki z boczkiem i cebulą. Do tego mięso, które rozpływa się wręcz w ustach. Ja chyba za mało czytam, bo brak mi określeń, żeby opowiedzieć wam, jak to smakuje, bo to jest po prostu coś wspaniałego. A z tego, co jest tutaj w blaszce, robimy sos. I podajemy z ziemniakami i obiad mamy taki. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. I zobaczcie, trochę przy tym roboty było, ale nie za bardzo. A zaskoczycie wszystkich wyglądem i smakiem tej pieczeni.